Arkadiusz Wieczorek, witam i zapraszam na serwis informacyjny dla mieszkańców Piekar Śląskich. Za nami 10. dni Piekar Śląskich. Kolejny klub seniora w mieście. Komisariat zmienia swoje oblicze. Organizacji Dni Miast od Piekar Śląskich może się uczyć wiele gmin. Tu problemem był nie brak widzów czy słaby line-up. Tu kłopotliwa mogła być jedynie pogoda. Mieszkańcy Piekar Śląskich świętowali po raz 10. urodziny miasta, a urodzinowy prezent zrobili im m.in. Perfekt Piersi czy Patrycja Markowska.
Po zeszłorocznej, kapryśnej pogodzie niebo postanowiło w wyjątkowy sposób świętować razem z mieszkańcami 10. dni Piekar Śląskich. To rok jubileuszowy i wyjątkowo naładowany gwiazdami.
Dla mieszkańców to robimy i staramy się każdego roku, żeby były jakieś ciekawe występy, żeby gwiazdy polskiej muzyki tutaj gościły na obiekcie Mosiru. Gdyby tak spojrzeć w przeszłość, to przez te 10 lat chyba wszystkie zespoły, z wyjątkiem może dwóch, trzech, z czołówki polskiej sceny muzycznej tutaj grały. No i ludzie się przy tym bawili, także staramy się tą wysoką pozycję, jeżeli chodzi o ofertę, utrzymywać.
W 2008 roku pan prezydent przydzielił nam te zadanie i staramy się wywiązywać jak najlepiej. I jak sobie przypominam, to zawsze są tłumy, a zasługą jest to, że jest dobry program. Musi być dobry program na takiej imprezie. To jest święto naszego miasta. Chcą się wszyscy pobawić z całymi rodzinami i myślę, że nam się to udaje.
A że świętowanie wyjątkowe, nie mogło zabraknąć gości. Prócz muzycznych gwiazd w Dniach Piekar Śląskich jak co roku udział brała delegacja z zaprzyjaźnionego czeskiego miasta Kromieryż. Dwa dni, dwie różne muzyczne propozycje. Pierwszy, sobota, to występ m.in. Teresy Werner oraz Don Corleone Show. Na scenie zagrał także zespół Loka. Powstał w 2012 roku, znany przede wszystkim z hitu Prawdziwe Powietrze. Muzycy jednak rozgrzali i tak rozgrzaną publiczność Piekar Śląskich. Sobotnie świętowanie zakończył występ zespołu Piersi. Zespół z mocnym śląskim akcentem do wspólnej zabawy zabrał licznie zgromadzoną publiczność, a pierwszy zagrany utwór Bałkanica niewątpliwie pociągnął wszystkich do wspólnej zabawy.
Piersi swoją ostatnią płytą Piersi i Przyjaciele mieli pożegnać się z publicznością. Sukces piosenki Bałkanica jednak był niczym wiatr w żagle dla muzyków, którzy dziś na scenie grają zarówno nowe przeboje, jak i te znane jeszcze z kooperacji z Pawłem Kukizem. Drugi dzień to klasyka rocka i nowe oblicze współczesnego mocnego grania. Publiczność jednak przywitał Bałkan Express oraz występ kabaretu Smile. Wieczór jednak należał do jednego nazwiska. Po godzinie 19 sceną zawładnęła Patrycja Markowska. Dla niej koncert wyjątkowy był z kilku powodów, jednak ani stres, ani temperatura nie przeszkodziły w przekazaniu dawki pozytywnych muzycznych emocji.
To chyba wyjątkowo trudne zadanie dzisiaj grać przed Perfektem, przed swoim tatą, przed klasyką tak naprawdę.
Klasyką, a jeszcze jak oni, wiesz, brzmią i w ogóle. Ale to też jest ogromna przyjemność, bo przyjechała tu dzisiaj rodzina, słuchaj, która na przykład nie była na moim koncercie, nie wiem, z 7 lat chyba. Wszyscy są. Było pięknie, naprawdę. Wiesz, my oprócz tego z tatą, że dosyć rzadko pojawiamy się razem na scenie i to jest naprawdę w wyjątkowych przypadkach, to jesteśmy bardzo blisko ze sobą i zawsze takie spotkanie na trasie jest fajne.
Z godziny na godzinę, kiedy temperatura stawała się coraz bardziej znośna, na murawę Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Piekarach Śląskich schodziło się coraz więcej mieszkańców Piekar i nie tylko. Gwiazdą tegorocznych Dni Piekar Śląskich był niepokonany zespół Perfekt, który śląskiej publiczności zawdzięcza wiele.
Śląska publiczność nam pozwoliła wrócić w 94 roku. Myśmy zrobili koncert w Spodku i gdyby nie przyszło 7 tysięcy ludzi, to Perfektu bez Zbyszka Hołdysa by nie było. Także oni wyklaskali to rękami i wytupali nóżkami. I no, dzięki nim istniejemy te 20 lat. Ta 94, dobrze mówię, tak, 20 lat. Po rozstaniu ze Zbyszkiem, czyli liderem, założycielem.
I niewątpliwie muzycy pokazali, że pamiętają i szanują wszystkich swoich słuchaczy. Nieważne, czy ci mają 15 czy 50 lat. Na scenie bowiem najbardziej znane przeboje.
Swoje miejsce znajdź i nie pytaj, czy taki układ ma jakiś sens. Słuchaj, co to ciało mówi, w miłosnej studni już nie utoniesz. Nieprzytomnie, tak zapalniczka płonie, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie!
Dziesiąte święto miasta zakończył pokaz sztucznych ogni i fakt jest taki, że poprzeczka stawiana jest z roku na rok coraz wyżej.
Kilka tygodni temu Piekary Śląskie otrzymały tytuł Gmina Przyjazna Seniorom. Idąc za ciosem i otwierając się na potrzeby tych trochę starszych, w mieście powstał kolejny klub seniora.
Od 2012 roku tego typu placówka działa na ulicy Olimpijskiej, w budynku Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tu ci odrobinę starsi mogą rozmawiać, szydełkować, plotkować, ale nie tylko. Tu także można nauczyć się m.in. podstaw komputera. O tym, że tego typu inicjatywy są potrzebne, przekonać się można było podczas Forum Seniora, gdzie m.in. Piekary Śląskie otrzymały certyfikat gminy przyjaznej seniorom. I kując żelazo póki gorące, w mieście powstała kolejna placówka.
No nie jest to nowym Piekar Śląskich, bo już otwarliśmy w 2012 roku pierwszy klub seniora na Mosirze, więc projekt się sprawdził i było i jest duże zainteresowanie seniorów tym projektem i postanowiliśmy tutaj w tej części miasta południowo-środkowej też drugi klub uruchomić. Jest fajny lokal, który był do zagospodarowania tutaj w OK Andaluzja. Mam nadzieję, że i środowisko tutaj, które mieszka wokół Ośrodka Kultury Andaluzja, będzie korzystało z tego projektu. Dyrektor MOPR-u i pracownicy mają doświadczenie w prowadzeniu pierwszego klubu. Jestem przekonany, że będzie fajnie, bo
Nowo otwarty klub seniora działa w Ośrodku Kultury Andaluzja. To ważne, bowiem Andaluzja znajduje się w pobliżu dwóch dużych osiedli.
To jest miejsce, gdzie senior, nie podaje specjalnie wieku, bo seniorem każdy może się czuć w każdym wieku, gdzie senior może spędzić czas, poznać inne osoby, zabawić się, ale też i poczytać gazetę, ewentualnie jest to też miejsce dla spełnienia jakichś hobby.
Do dyspozycji klubowiczów w Brzozowicach Kamieniu będzie kącik telewizyjny, biblioteczka, stanowisko komputerowe oraz w pełni wyposażona kuchnia.
Jak przeszłam na emeryturę, to właściwie marzyłam o tym, żeby mieć takie miejsce, gdzie można się spotkać, nie po domach chodzić, ale mieć takie publiczne miejsce, gdzie byśmy można spotkać, wymienić jakieś informacje. I właśnie ukazała się w zeszłym roku informacja, że u nas na osiedlu Wieczorka przy Mosirze powstaje właśnie taki klub. Byłam mile zaskoczona i właśnie ten klub został otwarty w grudniu ubiegłego roku. I Wiem, że bardzo dużo osób chodzi. Robimy tam bardzo różne rzeczy, ciekawe rzeczy. Wszyscy są bardzo aktywni i jesteśmy zadowoleni.
Klub będzie otwarty od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 16.
Stowarzyszenie Kuklok oraz artyści z projektu Wunderfabrik zakończyli pracę nad muralem, którego przesłaniem było zachęcanie do czytania.
Zostaliśmy zaproszeni tutaj przez panią dyrektor przy współudziale Urzędu Miasta. To jest nasz trzeci mural piekarski. Chodziło o popularyzację czytelnictwa w pewien sposób. Musiało to być jakieś tam skonotowane tutaj z opcją biblioteczną i z czytelnictwem. Początkowo chcieliśmy zrobić mural, który mówi o złej kondycji czytelnictwa, no ale jednak po konsultacjach z panią dyrektor doszliśmy do wniosku, że jednak by musiały być jakieś postacie i mural, który jednak będzie zachęcał do czytania i pokazywał dość optymistyczną wizję tego, że jednak w Piekarach jest 8 tysięcy osób zapisanych do biblioteki, nie jest tak źle, a poprzez postacie, które są wyjęte z popkultury i tworzą kadry z znanych filmów, to postanowiliśmy skonotować to z książkami, z czytelnictwem.
W ramach programu standaryzacji komend i komisariatów policji zmianie wizualnej przede wszystkim poddawanych jest większość jednostek policji. Zmiany doczekała się także Komenda Miejska Policji w Piekarach Śląskich.
Rok 2014 dla piekarskiej policji rozpoczął się dobrze. W styczniu bowiem w ręce policji trafiły dwa nowe pojazdy. Wówczas także zapowiedziano, że to nie koniec pozytywnych wydarzeń. Zapowiadano bowiem termomodernizację placówki. Jak zapowiadano, tak też się stało. Tak o potrzebie modernizacji w styczniu mówił komendant piekarskiej policji.
To jest bardzo, bardzo istotna rzecz, bo budynek piekarskiej policji w tej chwili z zewnątrz wygląda jak wygląda. Natomiast już w tej chwili trwają prace projektowe i za chwileczkę już wejdą prace budowlane i ten budynek no chciałbym być dobrej myśli, że w okolicach miesiąca lipca, sierpnia ten budynek będzie całkowicie inaczej wyglądał. Będzie termomodernizowany, ocieplony, to też jest ważne nie tylko dla mieszkańców, ale również i dla policjantów i dla mnie jako gospodarza tego budynku, dlatego że no w tej chwili mamy takie czasy, że każdy musi oszczędzać i ja również tutaj bardzo mocno zwracam uwagę na to, żeby Zużywać jak najmniej energii elektrycznej, cieplnej i tak dalej, bo to niestety wszystko kosztuje, a termomodernizacja spowoduje, że ten budynek będzie raz, że cieplejszy w zimę, a chłodniejszy w lato.
Modernizacja realizowana jest w ramach programu standaryzacji komend i komisariatów policji.
Nasze działania, które my prowadzimy od szeregu lat, czy to tak jak powiedziałem w ramach modernizacji czy standaryzacji, mają w ogóle zmienić całkowicie wyobrażenie o polskiej policji. Przede wszystkim policjant musi być profesjonalny, dobrze przygotowany, wykształcony, bardzo pozytywnie nastawiony do obywatela, reagujący na wszystko, co jest od obywatela przekazywane pod adresem policji, ale również musi to być robione w godnych warunkach, które licują z powagą i godnością Policji Państwowej jako administracji.
W Piekarskiej Bibliotece oglądać można wystawę Światowego Stowarzyszenia Artystów Fotografików i Twórców Audiowizualnych.
Chcieliśmy w Polsce mieć Stowarzyszenie Światowe, żeby zrzeszyć ludzi, których akurat dużo znaliśmy ludzi na całym świecie i udało się i stowarzyszenie już liczy 55 osób. Fotografia jest różna, ponieważ to jest wystawa zbiorowa, więc co człowiek, to inna fotografia.
Nie pierwsza wystawa fotograficzna w naszej bibliotece, więc pomysł nie jest aż tak oryginalny, aczkolwiek dowiedziałam się właśnie o dziesięcioleciu Światowego Stowarzyszenia Artystów Fotografików i Twórców Audiowizualnych. Pomyślałam, że skoro jest wystawa, skoro była pokazywana we Wrocławiu, następnie w Wilnie, wiem, że także w jakimś mieście w Szwajcarii, to pomyślałam, dlaczego nie w Piekarach, równie dobrze, dobre miejsce na pokazanie takiej wystawy. Okres wakacyjny wydaje mi się, że jednak sprzyja, ludzie mają więcej czasu, nie wszyscy wyjeżdżają, chętnie przyjdą i zobaczą piękne zdjęcia, niekonwencjonalne, bo nie są to zdjęcia wakacyjne, aczkolwiek pewnie powstały w różnych okolicznościach.
Spostrzegłem tu bardzo szerokie spektrum fotografii, bardzo duży przekrój kolegów, koleżanek, członków stowarzyszenia, którzy niektóre właśnie fotografie można by porównać do takich zdjęć lekko wakacyjnych, gdzieś lekko plenerowych, gdzie było zamierzeniem pójście w tak zwany plener i poszukać sobie czegoś. Podejrzewam, że to nie było tak całkiem przypadkowe, że dużo fotografii jest takich, gdzie ktoś sobie założył, tam widzę jakieś zdjęcie, prawda, piękne kamienne schody, stare groby czy coś, więc to było z założenia, że ktoś tam pójdzie, coś zobaczy, a co najważniejsze, tam jest światło. I to światło nadaje temu zdjęciu, tym paru zdjęciom, jakim jest set składający się z trzech, czterech zdjęć, nadaje jakiś taki schemat i piękną całość.
Trwają wakacje, czas relaksu. Dorośli, a zwłaszcza dzieci, marzą o tym, by wyjechać poza miasto i w pełni zregenerować siły.
Niestety, nie wszystkie rodziny stać na wakacyjny wyjazd. Władze Piekar Śląskich z myślą o nich zorganizowały wypoczynek poza miastem, z którego skorzystało wiele dzieci.
W dniu dzisiejszym 90 uczniów piekarskich szkół podstawowych wyjechała do Korbielowa. Dzieci będą wypoczywały przez 2 tygodnie w domu wczasowym Pilsko. Są to dzieci z rodzin najuboższych, głównie z rodzin wielodzietnych. Naborem na kolonie zajmowały się piekarskie szkoły, które mają najlepsze rozeznanie, jeżeli chodzi o sytuację w piekarskich rodzinach. Kolonie bezpłatne, całkowicie bezpłatne dla tych dzieci Urząd Miasta organizuje od wielu, wielu lat. Organizator oczywiście wyłoniony w drodze postępowania przetargowego. Program kolonii bardzo, bardzo bogaty.
Na tym nie koniec. Dzieci pozostające w mieście mogły przyjść do Ośrodka Kultury Andaluzja, by tam wziąć udział w wakacyjnych warsztatach tanecznych prowadzonych przez instruktorkę tańca Katarzynę Bebiołkę.
Generalnie dzieciaki lubią tańczyć, bo jest to forma ruchu, a dzieciaki uwielbiają się ruszać. Jedne wiadomo, dzieciaki bardziej łapią kroki taneczne, inne no niestety mniej. Myślę, że po części jest to związane z poczuciem własnej wartości, ale również z tym, co już w życiu wcześniej robiły, czyli dzieciaki, które miały więcej możliwości ruszania się i robienia jakichś trudniejszych rzeczy koordynacyjnych, one sobie łatwiej radzą w materii tanecznej, a dzieciaki, które bardziej lubiły stateczny tryb życia, typu książki, kolorowanie, a mniej się ruszały na przykład na podwórku, to tu już ta koordynacja jest troszeczkę gorsza. Ale na tym poziomie tam 6-9-letniego dziecka można wszystko jeszcze pozmieniać i wypracować. Złoty wiek dziecka trwa, więc pracujemy, żeby go jeszcze bardziej tutaj rozwinąć.
Z kolei na piekarskim basenie ratownicy. Kiedy upał daje się we znaki, piekarski obiekt cieszy się zainteresowaniem. Wodnej ochłody spragnione są przede wszystkim dzieci.
Dzieci do lat 7 powinny nawet przebywać na terenie basenu z rodzicami dorosłymi, gdzie ci rodzice powinni kontrolować, co te dzieci robią. A starsze osoby, starsze dzieci przeważnie bardzo się słuchają, więc nigdy nie ma problemu.
Koszt biletu ulgowego to 2,50 zł, z kolei normalnego 5 zł. Do dyspozycji jest brodzik dla dzieci oraz basen, z którego mogą korzystać zarówno pływający, jak i niepływający.
W ramach projektu Przywrócić Wartości odbyło się spotkanie z animatorami lokalnymi programów aktywności lokalnej Chcieć to móc, razem zmieniamy dzielnicę oraz Od młodzieży też zależy.
Festyn zorganizowany w ramach projektu Przywrócić Wartości. Jest to projekt na rzecz integracji aktywizacji mieszkańców Piekar Śląskich. Projekt jest skierowany, festyn dzisiejszy jest skierowany dla mieszkańców dzielnicy Brzeziny Śląskie.
Ponieważ tutaj na tym terenie prowadzone są takie dwa programy aktywności lokalnej. Jeden o nazwie Chcieć to móc, wspólnie zmieniamy dzielnicę, a drugi jest skierowany dla młodzieży, od młodzieży się należy. Jest to festyn zorganizowany typowo dla mieszkańców Brzezin Śląskich. Będziemy mieli poczęstunek, grill, gry zabawy, konkursy, wspólne śpiewanie, karaoke. Jest to coś innego, co że tak powiem, czego jeszcze nie było na Brzezinach w ramach tego projektu na tą skalę.
Pieniądze z Unii Europejskiej od 7 lat w ponad 90 paru procentach Unia Europejska finansuje nasze projekty. To jest duży projekt, projekt Przywrócić Wartości, projekt na rzecz integracji i aktywizacji mieszkańców Piekar Śląskich. To jest projekt, który przez 7 lat, no to już jest ładnych parę milionów złotych. Natomiast dzisiejsze spotkanie tutaj, dzięki uprzejmości pana prezesa z Orła Białego i pana Tadeusza Wieczorka, to jest spotkanie jakby dwóch projektów. To są projekty aktywności lokalnej. Pierwszy to jest Chcieć to móc, razem zmieniamy dzielnicę i to jest projekt, który od paru lat realizujemy w Brzezinach Śląskich. I drugi zupełnie świeży projekt, projekt aktywności lokalnej, Od młodzieży też zależy. Spotkanie przede wszystkim z animatorami lokalnymi to jest swego rodzaju nowość, tak? Dlatego, że może Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie kojarzyć się trochę z pracownikiem socjalnym, z pomocą społeczną, tak? Natomiast myśmy parę lat temu wprowadzili funkcję animatora społecznego. To jest osoba, która jest uczestnikiem projektu, ale też nie tylko i wyłącznie tutaj, tak? W takiej pięknej okolicy i w takiej pięknej pogodzie, ale jest z nim na co dzień, rozmawia z nim w domu, realizuje z nim mniejsze działania, współpracuje z asystentem rodziny. Także animator przede wszystkim nie dysponuje pieniędzmi, tak? Nie daje zasiłków i to jest, wydaje mi się, też bardzo duży plus.
Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękujemy za poświęcony nam czas i do zobaczenia.